Jest też taka piosenka, jest Warszawa. Także jest taka piosenka, że jest Warszawa, proszę Państwa. To jest już niby stare, ale tu nowe zbudowali. Też już Złote Tarasy są stare. A jaki stary już, siedemdziesięciolatek niedługo będzie. Pałac Kultury Stalina i Lenina we Fiolecie Boskiej. Przypominam i zaznaczam, że Boska to jest kobieta. Ona sobie sama nadała takie nazwisko. Boska przez dwa S. Nie Matka Boska. My nie mieszamy, proszę Państwa, jak katolicy, którzy by się chcieli podszyć pod Świadków Jehowy i mówili wczoraj w Radiu Maryja o krzesłach, o chórze, o konferencji, o kongresie, wiesz. A już myślałby kto. Wszystko to nowe rzeczy praktykują katolicy, bo w kościele to oni mają ławy i tam śpią, leżą i chrapią. A krzesła to jest coś nowego, bo oni parafrazują konferencję Świadków Jehowy i że są krzesła i fotele.